Właśnie spełniłam swoje marzenie. Pamiętam, jak rok temu wracałam z Polski do Tajlandii i ubolewałam, że jeszcze nie jestem w tym miejscu w życiu, w którym mogę sobie kupić bilet i lecieć sobie biznes klasą. I za każdym razem, kiedy mam lot, ja zawsze sprawdzam, ile kosztuje, jaka jest cena. Po co? Po to, żeby wiedzieć, kiedy nadejdzie ten moment, w którym będzie mnie stać. Za każdym razem, kiedy sprawdzałam te bilety, to miałem takie: to jeszcze nie ten moment, to jeszcze nie ten moment, to jeszcze nie ten moment. I widziałam, że ten moment, w którym powiem, o, w sumie spoko, nadejdzie. <laughs> No i w sumie jak rok temu leciałam do Polski, sprawdzałam ceny tych biletów i w jedną, i w drugą, i w trzecią stronę, to, to było naprawdę dla mnie bardzo dużo. Co ciekawe, ja nawet tworzyłam stories na ten temat i dzieliłam się tymi myślami właśnie z moją społecznością, że chciałabym kiedyś latać. Czyli pokazywałam, że dzisiaj jestem w miejscu, w którym czegoś chcę, ale jeszcze tego nie mam. I oni przeszli tą drogę ze mną. Tym razem właśnie też jak leciałam do Polski, to sprawdzałam bilety i pierwszy bilet, który zobaczyłam, był za dwa tysiące sześćset dolarów. Pomyślałam, że sporo, ale w sumie mogę wydać tyle na spełnienie swojego marzenia. Choć z drugiej strony pomyślałam, to tylko lot. I słuchajcie, odpuściłam, bo pomyślałam, że w sumie jakby mogę kupić ten bilet za te dziesięć tysięcy coś tam złotych, ale poczekam. To jeszcze nie ten moment, ale widziałam, że ten moment nadejdzie i sprawdzam bilety kilka tygodni później i widzę za tysiąc czterysta dolarów, czyli pięć tysięcy sześćset złotych i pomyślałam, <laughs> oczywiście biorę bez zawahania. I ja teraz tutaj siedzę i myślę sobie, wow, jestem tutaj. Mogłam sobie prostować nogi, mogłam sobie pospać. To jest po prostu niesamowite, jak myślę sobie, jak moje życie się zmieniło. Dajcie znać w komentarzu, czy już lataliście biznes klasą, czy jeszcze nie, czy chcecie spróbować, czy w ogóle nie widzicie w tym sensu. No i też, czy chcecie kolejną taką serię rolek, żebym opowiedziała o tym, co mi się podobało, co mi się nie podobało, a co zrobiło na mnie po prostu ogromne wrażenie. <laughs>